Anna od Jezusa. Miłosierdzie w sercu Boga. Zeszyt pierwszy. Nagranie szóste. Przyjdź, Duchu Święty, i otwórz moje oczy serca. Przyjdź, Duchu Święty, i otwórz moje uszy serca. Przyjdź, Duchu Święty, ze swoim światłem i zrozumieniem, by słowa tutaj spisane zmieniły moje życie i je ubogaciły bogactwem łaski. Niech Duch Twój, o Panie, oddali wszelkie zło, a łaska rozeznania będzie mi dana jako Twoje światło. 19 lutego 2016 roku. Jezus. Miłosierdzie moje jest drogą do zbawienia i umocnienia dusz słabych, które nawet sobie nie ufają. Łatwo ulegają swojej słabości i tłumaczą sobie, że takie je stworzyłem. W każdą duszę wlałem wielki potencjał, ale szatan przytłacza taką duszę, a ona myśli, że jest do niczego. Moje kochane dusze, możecie być wielkie i mocne moją mocą. Im słabość większa, tym moja moc w takiej duszy może się bardziej objawić. Moc w słabości się wydoskonali i oczyści duszę niczym kryształ. Proszę, nie ulegajcie swojej słabości i bądźcie mężne. Hart ducha zdobywa się w walce. Orężem walki jest moje miłosierdzie. W nim zwyciężacie mocą mojej miłosiernej miłości. Zasadzką szatana jest to, iż wmawia wam, że jesteście zbyt słabe, że nie warto walczyć, bo Bóg i tak wam wszystko wybaczy. W tym podstępie chcę was uczynić niewolnikami swojej słabości. Moje dzieci, stworzyłem was do wolności i wszystko uczynię, byście mogły cieszyć się jej szczęściem. Bądźcie ufne w moje miłosierdzie. Nie po to przyszedłem na świat, by was pozostawić samymi. Moja miłość was nigdy nie opuści. Ukochałem was na wieki. Gdy już będziecie tak słabe, że będzie wam się zdawało, że nic i nikt wam nie pomoże, rzucajcie się ufnie w moje miłosierdzie. Ja dla was jestem kołem ratunkowym. 20 lutego 2016 roku. Jezus. Miłosierdzie moje jest mocą z wysoka. Dusze wierne i czyste mogą w każdej chwili czerpać z niego moc. Wtedy oczyszczam jej duszę, umysł i serce i obdarzam swoją łaską, by mogły iść bez potknięcia po przeznaczonej drodze.
Umiłowane dzieci, miłosierdzie moje prowadzi dusze czyste do zbawienia i świętości życia. Jest drogą do świętości. Krew i woda mojego miłosierdzia uświęca duszę. Obdarzam je charyzmatami i obmywam bielą najbielszą Ducha Świętego. Do życia w mocy mojej miłości jesteście stworzeni, a miłosierdzie moje jest wam opoką. Dary i charyzmaty, którymi obdarzyłem dusze ukryte, są w moim sercu. To z mojego miłosiernego serca je dostajecie. Ubogacam was w hojności mojej, byście mi służyły wiernie i niczym się nie chlubiły, bo wszystkie dary moje są i dałem wam je w dzierżawie do służby mojej. Duszom, które w przewrotności swojej chcą coś zyskać, albo się nimi chlubią, odbieram łaskę służby w mojej winnicy, a dary są im zabrane. Tak dusze hojnie obdarowane i te, które niewiele darów jeszcze mają. Pamiętajcie tylko, pokorna służba mi się podoba i tylko taka da wam radość i chwałę Ojca mego. Dusze pokorne i oddane mojemu Ojcu wywyższę przy tronie swoim, a chwała ich będzie na wieki. Wiele z nich dojdzie do świętości, tak ich wspomogę we wszystkim w miłosierdziu moim. Proszę, bądźcie mi posłuszne i ufajcie. Moja wierna miłość nigdy nie zawodzi. Szatan, król tego świata, chce was zniszczyć najbardziej i kuje go wasz widok, bo chwałą moją jesteście. Nic wam uczynić nie może, bo moc moja osłania was bezustannie. Próżne jego zawodzenie. Król tego świata jest marnym robakiem dla was. Nie obawiajcie się jego zasadzek i knowań. Trwajcie przy mnie całą duszą, całym sercem, całym umysłem swoim. Nic wam nie uczyni, bo moja miłość jest większa. W miłosierdziu moim osłonięte przejdziecie przez każdą trudność, a pokój w waszych sercach będzie panował nieustannie. Wielka jest moc mojego miłosierdzia. Ufajcie mu bez granic. 21 lutego 2016 roku. Jezus. Miłosierdzie moje każdego może uczynić świętym. Ja daję pragnienie świętości takiej duszy i uzdalniam ją do przyjęcia daru świętości. Szatan kusi taką duszę, pokazując jej we wspomnieniach wszystkie złe uczynki, a szczególnie te, których wstydzi się najbardziej. Przez to czuje się niegodna i myśli, że świętość nie jest dla niej. Zdarza się, że ten wielki dar, dar świętości, odrzuci.
Moje drogie dusze, choć nie zawsze byłyście mi wierne, ja waszych niewierności nie pamiętam. Wszystkie wasze grzechy spłonęły w ogniu mojej miłosiernej miłości. Godność wasza jest w synostwie, boście dziećmi moimi, to i dziedzicami. Moja miłość podnosi was do mojej godności i w niej jesteście mnie godni. Miłosierdzie moje jest otwarte dla was w szczególny sposób, byście mogły do mnie przychodzić w każdej chwili. Pragnieniem moim jest, byście żyły w bliskości mojej i szczególnej zażyłości. Wielka złość szatana jest o to, bo odrzucił moją miłość. Pamiętajcie, miłosierdzie moje jest wam skałą, opoką i bronią przeciw szatanowi. Trwajcie wiernie przy moim sercu i wsłuchujcie się w moje natchnienia. Poprowadzę was nieomylnie po swoich śladach, bo moją drogę przejść musicie, boście moi wybrani, szczególnie umiłowani, perły Kościoła mojego. Ufajcie, bo jestem. Jezus. Wszystko znajdziesz w moim miłosierdziu. Ufaj bezgranicznie. Trwaj przy mnie na modlitwie. 22 lutego 2016 roku. Jezus. Moja córko, pisz też słowa kierowane do ciebie. One też zaowocują dla innych. Jezus. Miłość moja jest umocnieniem, bo dusza w swej kruchości nie wie, do czego jest zdolna. Miłość moja miłosierna oświeca taką duszę i ukazuje potencjał, który w nią wlałem. Kiedy umacniam taką duszę, zdaje się jej, że jest w stanie pokonać wszelkie trudności i przeciwności losu. Jednak gdy tylko zdejmę z niej rękę, widzi, czym jest sama z siebie. Moje dusze kochane, pragnę was nieustannie umacniać. Umocnienie wasze jest zależne od ufności w miłosierdzie moje. Żadna dusza nie pójdzie na zatracenie, która pokłada ufność w moim miłosierdziu. Krew i woda miłosierdzia mojego obmywa nieustannie dusze, które się do mnie uciekają i ufnie wołają o moją pomoc. Miłość moja nie po to przyszła na świat, byście sobie ufali, ale po to, byście żyli we mnie.
Moje dusze, przychodźcie do mojego miłosierdzia i bądźcie ufne. Nigdy was nie opuściłem i nie opuszczę. Wszystkiego wam udzielę według wiary waszej. Wasz wróg szatan zwodzi dusze i odciąga je od kościoła mojej matki. Nic nie wskóra moje dzieci, gdy będziecie przychodziły do mojego miłosierdzia. Jego dni są już krótkie, choć myśli, że zawładnął już tym światem. W swojej pysze myśli, że do niego należycie i nie przeczuwa końca swego. Tak pragnę, abyście mi ufały bez granic i czerpały moją miłosierną miłość. Kochane dzieci, zawsze czekam na was. Nic i nikt nie broni wam, byście do mnie przychodziły, tylko same zechciejcie. Ja, miłość, czekam. W miłosierdziu moim każda dusza oczyści i odnowi swoje życie, by szczęścia mojego zaznać już tutaj. 23 lutego 2016 roku. Jezus. Aniu, córko moja, bądź przy mnie bardziej. Miłosierdzie moje jest największym przymiotem mojego serca. Miłość moja pragnie, aby dusze, które do mnie przychodzą, były ufne. Ja umarłem dla nich, a i teraz moje cierpienie jest nieustanne. Krew i woda mojego miłosierdzia zdaje się być niczym dla tego świata. Cierpienie moje zwiększa się, bo wciąż tracę duszę. Ból mojego serca i serca mojej matki staje się nie do zniesienia. Teraz nasze serca obleczone są już trzecim cierniem. Ale mógłbym cierpieć dla was jeszcze więcej, abyście tylko do mnie wróciły. To największe moje pragnienie i mojej matki. Miłosierdzie moje oczekuje na was jako brama nieba, jako szczęście wieczne, jako zbawienie wasze. Tak przychodźcie do mnie, moje dusze, bo tęsknię za wami. Ukochałem was miłością pierwszą i utkałem w łonie matki. Kocham was nad życie swoje. Czas jest już krótki i niedługo przyjdę jako sędzia sprawiedliwy. Zapewniam was, niewiele czasu już zostało. Bądźcie moimi tak, jak ja wasz jestem. 24 lutego 2016 roku. Jezus.
Moc mojego miłosierdzia przenika wszelkie dusze, które przychodzą do Niego jako zdroju wody żywej. Moc mojego miłosierdzia umacnia dusze i prowadzi je bez potknięcia. Koroną zbawienia jest moje miłosierdzie. Jestem królem i panem miłosierdzia. Ufajcie, moje dusze, bo z wami jestem w bliskości. Królestwo moje jest w niebie, ale i tutaj pragnę królować w waszych sercach i być mocą waszej duszy. Miłość moja tęskni za wami i oczekuje waszego powrotu. Jestem Ojcem miłosierdzia i ukochałem was ojcowską miłością. Tak wiele dusz idzie teraz na zatracenie. Nie chcą znać mojej miłości. Król tego świata zwodzi duszę przez przyjemności zmysłów, niszczy duszę przez kłamliwe obietnice, jest ojcem kłamstwa. Żadna dusza nie jest wolna od kuszenia, dlatego pragnę, byście przylgnęły do mnie całkowicie. Tylko we mnie jesteście bezpieczni. Ten czas, kiedy przyjdę jako sędzia sprawiedliwy, zbliża się nieuchronnie. Moje dzieci, ten czas miłosierdzia jest wam dany jako nieustająca ofiara dla was. Pragnę, byście go wykorzystały jak najlepiej. Umiłowałem was na wieki, jakże pragnę waszej miłości i oddania. Kochane dzieci, jestem dla was. Moja miłość jest dla was. Moja krew i woda jest dla was. Serce moje płonie ogniem żarliwej tęsknoty. Tak was umiłowałem, abyście byli moimi na wieki. Królestwo moje jest w niebie i tam jest wasz dom. Ojczyzna wasza w moim szczęściu. Aniu, córko moja, słowa zapisane w tym zeszycie są moje, tylko moje.